Cześć, witam was w kolejnym filmie na kanale, subskrybujcie. Dzisiaj wam pokażę mróweczki Messor Barbarus, ale zanim możecie zauważyć, że nie ma tutaj mojej królowej Pheidole pallidula, bo umarła. Ale na pocieszenie mamy mróweczki Messor Barbarus. Sami możecie zobaczyć, ile ich już tutaj sobie biega. Było ich 9, teraz jest ich około 35. Strasznie dużo, ale możemy zauważyć tam w tle wielką larwę, dużo jajek oraz kolejne poczwarki i larwy. No o, i kolejną larwę mrówka przyniosła, taką wielką, będą z niej majory. O, tutaj już prawie wykluta. Jest ich tutaj trochę dużo, jak możecie spojrzeć do komory królowej. Sama królowa sobie ma się dobrze. O, możecie już zauważyć nawet, sobie siedzi tutaj wśród robotnic. No biegają wszędzie. A my widzimy się w kolejnym odcinku.